Odbieramy sobie nagrody z karnetu bojowego. Mamy szesnaście gwiazdek. Nie chcę tego. Gramy dalej. Znowu podejście z uboczem. Jestem ciekaw, o co chodzi z tym uboczem. Także znowu próbujemy, gdzie mamy ubocze. A sprawdźmy sobie to, bo to też chyba zalicza jako ubocze, albo nie wiem. Ciężko mi powiedzieć, czy to zalicza jako ubocze, czy nie zalicza jako ubocze. I sprawdźmy to. Serio? Nie mam broni? Ja pierdolę. A jakiś to jest żart. Kurde, złota jest. No ale co jest grane? I koniec. Fajnie. To chyba się nie zalicza jako ubocze. Dobra, weźmiemy sobie to. Gdzie jest ten teleport? Zniknął? Chyba zniknął. Sprawdźmy od tej nowej postaci paliwo do pojazdu. Stacja benzynowa. Nie ma zaznaczonych stacji benzynowych. Takie proste zadanie, a znowu nie mogę znaleźć żadnego kanistra benzyny. Dobra, zobaczmy, czy to się da ulepszyć. Ulepszyłem, ale nie stworzyłem. Kurde, jak się tworzy bronię. Może chodzi o śrubki? Serio? Kurczę, nie chce mi się za nim łazić. <laughs> Dużo amunicji z niego wypada. W zasadzie nie warto chyba go zabijać. On znika? Aha. Tego się nie spodziewałem, że lama znika po czasie. Ale tu mamy stację benzynową. Także sobie zatankujemy jakikolwiek pojazd, który tutaj jest i... Kurde, nawet trafić gościa nie umiem, on się zaraz na mnie rzuci. Zniszczy mi stację benzynową. Zrobimy to tak, że wejdę tutaj. Ucieknę. Kurde, no nie wierzę, nie, nie dam rady. Dobra, trzeba uciekać stąd.
Radio Królewska Impreza. Ścieżka dźwiękowa do bycia niesamowite.
Ale uciekłem, przeżyłem. Chociaż na chwilę. Co jest grane?
Wszystko chce mnie zabić. Idę z powrotem na tą stację, może ten gościu już sobie poszedł. O, jest paliwo. A, bo w dupie to. Nie. Tak tego nie zrobię. A jak z sobą porozmawiam, to dostanę P D chyba, nie? Gościu tam jeszcze się szlaja na tej stacji. Pieprzył i zniszczył dystrybutor. Zrobię to po swojemu, tak jak wcześniej. To tylko wystarczy, że zatankuję ten pojazd tutaj, co jest zmasakrowany. Nie wiem, czy on zaraz nie wybuchnie, czy on w ogóle działa, ten pojazd. Tego też nie wiem. Nie. Zatankuj paliwo. Jest, udało się. <laughs> I tak się robi zadanie. Na szczycie góry muszę zrobić emotkę jeszcze, jakąś kupię. Zadanie znowu. Po prostu będę jechał. Pojeżdżę sobie autem. No i zadanie wykonane, co to jest? Zniszcz pojazdem skrzynki na listy? Ja. Ale to wymyślili, kurde, naprawdę. Po prostu niesamowite. Tutaj już nie znajdę żadnych skrzynek na listy. Ale znajdę teleport. Ale raczej, no to nie jest ubocze niestety. A może to jest to wyzwanie? Nie, chyba się udało. Byłem bardzo skupiony na rozgrywce, więc nie jestem w stu procentach pewien. Czy jak tak zrobię, to stworzę broń? Tak, udało się jeszcze to zrobić. Świetnie, pod sam koniec. Tutaj już powiem szczerze, że dużo rzeczy zrobiłem, no. Dobra.
Czyli to jest ukończone. Nie, więc na tym się raczej nie da zaliczyć tego.
To nie jest ukończone.
A co grzyb mi każe? Zniszcz lodówki. Grzyb to ma zarąbiste zadania. Niszczyć lodówki. Prawie mi się udało trzydziesty level zdobyć, no ale... Hmm. Weź tu zdobądź ten trzydziesty level. Zróbmy tak. Nie wiem, tak. Tutaj lodówki znajdę. Halo, lodówka. A może tutaj znajdę lodówkę? Stacja benzynowa to wiecie. Może lodówki też mają. Jest kasa, ale nie ma lodówek. No nigdzie nie znajdę lodówek niestety. Osiem graczy zostało. Ośmiu graczy zostało. Dobra, zobaczmy tutaj. Ale tutaj chyba nie jest wyzwanie ubocza wykonane. Chyba trzeba zabić postacie odpowiednie. To gdzie ja znajdę te postacie? Tam jest jakiś jeszcze narysowany szkieletor, czy ktoś tam. Nie wiadomo, o co chodzi. Może to jest właśnie wyzwanie całe tego ubocza. Może tego trzeba załatwić. Nie wiem. Nie wiadomo, o co chodzi z tym uboczem. Sobie pozbieram amunicję. Czy złote przedmioty można jeszcze bardziej ulepszyć? Sprawdźmy to. Chyba się nie da. No. To nie są złote. Weź to buduj, kurwa. Jedno życie mi zostało. Jak ja to przeżyję i to wygram, to... Oni się tak budują. Jest naprawdę... No i dupa. Ale czwarte miejsce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziesięć zadań <laughs> wykonanych w jednym odcinku. No to muszę przyznać, że się udało. A ja z wami się żegnam. Trzymajcie się ciepło. Cześć.